Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, kolejny vlog, kolejny film z reakcjami i znowu nagrywam z biura, bo po pierwsze siedzę i tu montuję i jak montuję, to oczywiście w tym samym zgiełku tej wiadomości ani nie nagrywam powitań, ani nie nagrywam pożegnań, tylko po prostu ta reakcja, reakcja i już tyle mnie to kosztuje emocji, energii, że nic więcej nie dogrywam. Także nie będę już dużo gadał, bo i tak w filmie dużo mówię. Ja kończę montaż, sprzątam biuro. Mam postanowienie, że jutro to biuro będzie czyste i będę mógł w końcu w nim pracować tak jak chcę, bo przez ostatni czas miotam się po domu, bo biuro jest zawalone. No nieważne. Zaczynamy ten film. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób, a my zaczynamy film z reakcjami mojej rodziny za 3, 2, 1. Kochani, kochani, zaczynamy kolejne Q&A bez cięć, postaramy się, no bo jednak nagrać takie Q&A w trójkę jest na pewno ciężej. Jesteś gotowa na... bo to jest ostatnie pytanie.
I dalej do mnie.
Tak, teraz do ciebie, no.
<laughs> Mhm.
Gotowa?
Boję się.
Sara, jak przyjęłaś informację, że Luka zostanie ojcem po raz drugi?
Weź mnie nie wkręcaj.
Jestem w ciąży, no.
Weź mnie nie wkręcajcie! Naprawdę! I wy mi to mówicie, jak mam maskę? Nie, to musi być prank, ja nie wierzę. Byście mi tego nie zrobili.
Kurczę, w torebkę zostawiłam.
No dowodem może być...
Nie zostawiłaś. Na pewno mnie wkręcacie.
No nie, no przecież nie żartowalibyśmy z takiej sytuacji. Cieszysz się czy nie?
Poczekaj, Wony.
Nie wierzę jak na razie.
A więc tak, najpierw jak Dobra, tu już jest ten.
Pokaż zdjęcie obok, jak trzymamy.
Poniedziałek gdzieś.
Nie kumasz wszystkich tych spotkań, na które jeździmy teraz?
Dobra, weź. Do lekarza jeździłam. Albo na krew z rana.
Tutaj już jest...
Boże, co ty mówisz?
Tutaj mamy ten pęcherzyk, to jest dziecko, nie?
Pokaż to, jak mamy zdjęcie w lustrze teraz, no.
A, to dawno, to dawno. I jak sprawdzaliśmy...
Nie wierzysz?
Jak jest tak trudno!
A to jest zdjęcie, jak Angelika się dowiedziała. <laughs> Znaczy my się dowiedzieliśmy razem oczywiście. Tu trzyma testy w ręku, żeby... <laughs> Zobacz, że się udało.
Weź nie gadaj, naprawdę.
No, udało się.
Boże.
<laughs> To maseczka.
Z tą maseczką.
A jeszcze rozmawiałyśmy kilka razy i ja mówię, Boże, pewnie niedługo się uda, bo jeszcze czekałam, aż ci
<laughs> Płaczę.
No ja właśnie cały czas...
powiemy.
Boże!
Jezu, płaczę. Ty też płaczesz?
Masakra.
Dlatego sobie na przykład śpię po południu.
A Czaruś? Wie?
Jeszcze nie wie.
Nie wie, nie wie. Charlie jeszcze nie wie. Znaczy prawdopodobnie już jak to ludzie widzą, to wie, ale mamy teraz, wiesz, uważamy na to wszystko.
To już wie.
Byliśmy u lekarza, w ogóle
Czekaj, ja zdejmę tą maskę, bo... <laughs> Masakra.
jak zrobiliśmy test, nie pokazałem ci tego testu pierwszego, no to sobie po prostu randomowy wieczór i nagle powiedzieliśmy, no ja mówię do Andrzejki, gdzieś tam, nie wiem, coś mnie drgnęło, a zrób test.
No.
Coś tam jutro, czy coś, że planowała jutro, czy nawet pojutrze planowałaś, nie wiem.
No.
No i zrobiliśmy test. Zrobiliśmy 4 testy chyba. Jeszcze dla weryfikacji tego testu ja chciałem na kolejny ja nasikać, czy one nie są zepsute. <laughs> Czy mi też wyjdzie ciąża.
Bo nie wierzyliśmy, wiesz? Nie wierzyliśmy, że on pokazuje pozytywnie.
Boże.
I wyskoczyła mała kreseczka. No i oczywiście co drugi dzień byliśmy u lekarza, jeszcze nic nie było widać. Sprawdzaliśmy tam
Beta HCG.
A ile to czasu temu było?
Czyli tak. Dlaczego?
Wiesz, jak mi było ciężko cały czas ukrywać przez te wszystkie dni?
Wiesz, ile razy ja ci coś chciałem powiedzieć, ale takiego, że mi już głowa, mój mózg wysłał już sygnał do ust, żeby coś powiedzieć, tylko w ostatnim...
Ale kto wie jeszcze? Tylko ja?
Tylko ty i pani Lesia. Pani Lesi ostatnio powiedzieliśmy, jak urodziny miała. No bo pani Lesia cały czas się mnie... Powiedzieliśmy do pokoju, żebyś nie słyszała. Cały czas się dziwiła, dlaczego ja śpię.
Mhm.
Czy jestem chora, czy coś.
Co tu się dzieje?
Nawet...
Spodziewaliście się? W ogóle, tylko powiem, to co teraz widzi, ja Q&A zrobiłem na chyba 10 pytań, to Q&A, wiecie, bo już oglądaliście, poszło na YouTubie, krótkie tam 20 minut i to będzie cięcie, zaraz się pożegnamy na tym Q&A, ludzie nie będą wiedzieć, a z tego Q&A to będzie kiedyś, to pytanie będzie udostępnione kiedyś.
No, na razie wie pani Lesia i ty.
No mów. I dlaczego właśnie? Bo też robiliśmy to taktycznie.
Dlaczego? Bo No dlaczego taktycznie?
Bo żeby nam było łatwiej i żeby nam było nie wystrzelać się. Pani Lesia cały czas do Angeliki. A co ten?
A jak przyjechałam ostatnio, to mówi pani Angeliko, chyba jest pani w ciąży.
Tak?
Cały czas, nie?
A ja mówię, nie, słuchaj, a tego wieczoru zrobiłam test i byłam. Ja nie wiem skąd.
Czarownica.
O, to też czarownica, pani Lesie.
No!
I tak, jeśli chodzi o ciebie, no to jesteśmy tu, żyjemy z tobą i już cały...
Już mi ciężko, widzisz, że już mnie mój mąż irytuje tak dużo, już...
Nie.
Kurwa.
I dlaczego jeździmy cały czas teraz na spotkania, Sara na przykład zostaje rano.
Dlaczego jeżdżę z przodu?
Jak? Boże, czekaj.
Dlaczego z przodu jeżdżę? Bo mi było niedobrze tu z tyłu.
To dlatego ci było tak niedobrze. Ja mówię, Boże święty.
Niedobrze, jeździmy na spotkania, przecież jest senna, zamula cały czas.
Będzie drugie dzidzi, cześć?
Drugie dzidzi w naszej rodzinie będzie.
A ja się mimo wszystko tak dobrze czuję, że aż nie wierzę. Ja cały czas jakby, wiesz, jakoś sobie muszę przypominać.
Masakra, Boże, to jest cudowne.
Nie chcę teraz mówić, bo ja jestem przesądny i w ogóle czy to nie jest znak, że Ania właśnie dzwoni? Żeby jej teraz powiedzieć?
Tak! Tak!
Tak?
Na kamerce! Aniu!
Dzwonimy, bo z Sarą nagrywamy teraz Q&A.
Sara ci chciała coś powiedzieć.
Mhm.
No.
Słucham.
Będzie dzidziuś!
U was?
<laughs> Nie, u Sary!
Tak trochę wiesz. Tak.
Myślałeś, że u Sary?
Dlatego tak powiedziałam.
Ja nie mogę, super, gratuluję.
No.
Ja wczoraj rozmawiałam z Eweliną, nie, to od Jacka, nie? I ona mówi, tutaj plotki chodzą, jakieś mówią, że Angelika w ciąży, nie?
A
Ja mówię, co ty?
Oj.
od 2 lat Angelika w ciąży dla plotek.
No.
To już wiesz, cały czas mi mówią, że jestem w ciąży.
No. A ja mówię, nie, nie, na 100% nie, nie, nie. A ty jednak, a jednak było tak, bo to wczoraj.
No tak, także dzwonimy się pochwalić, Sara też się dowiedziała tam 2 minuty temu.
A, super. Matko kochana, no wiecie co?
Szczęśliwa?
Super, naprawdę. Boże, chcieliście i widzisz i macie. Matko kochana, Olek
No.
O, Alessandro, Alejandro, będziemy mieli dzidzie w rodzinie.
usłyszał.
Słyszałem z ubikacji, gratuluję.
<laughs>
Super, cieszę się bardzo.
No, pa!
Pa, pa. Jest to tak, mamy 10 minut do odebrania przedszkola, także to nie jest pożegnanie, bo może coś się wydarzy, nie wiem w tym, więc wyłączam i teraz nagrywamy pożegnanie do tamtego Q&A.
Dawaj. Dawaj.
Dzięki, że byliście z nami tutaj, <laughs> będzie dzidzia. Nie witam się nawet, bo nie wiem, kiedy to pójdzie, jak to pójdzie. Dzisiaj domykamy krąg, ponieważ już powiedzieliśmy wszystkim, którym chcieliśmy powiedzieć, no przed tym, jak wy się dowiecie tutaj na kanale, znaczy u Angeliki na kanale. Więc krąg dopełnia, przez to, że nie mogliśmy być białe itp., różne tam zawirowania. Krąg dzisiaj dopełniają dziadkowie, bo głosimy tą informację, kiedy tylko możemy, kiedy na to czas pozwala, więc dzisiaj jedziemy do Białej Podlaskiej na chwilę. Teraz jestem na tenisie i nie mogę jakby uwierzyć, nawet jak ja gadam za dużo, jak ja filozofuję, to musicie mi wybaczyć, bo ja muszę wypowiedzieć to, co myślę, to jak się czuję, po to, żeby kiedyś do tego wracać i to oglądać. Naprawdę, jak dowiedzieliśmy się, że Angelika jest w ciąży, to zacząłem oglądać wszystkie odcinki sprzed 5 lat, jak była w ciąży, jak Charlie się rodziła. To dla mnie wielkie, wielkie wspomnienie. Tymczasem chcę powiedzieć i chcę, żeby to wybrzmiało. Czuję się niesamowicie szczęśliwy, ponieważ jesteśmy teraz na tenisie, już nawet nie wiem, czy to powiedziałem przed chwilą. Mam teraz dosłownie przed sobą moją 5-letnią córkę, która rozwija się i fenomenalnie jak na swój wiek gra w tenisa. Po prostu gra, widzę ją i no i bardzo się cieszę, że już jest taka duża. A w ręku trzymam zdjęcie <laughs> mojej drugiej dzidzi, chłopczyka, dziewczynki, tego jeszcze nie wiemy. I no jestem szczęśliwy. Oglądałem te filmy sprzed urodzin Charlie, tego Łukaszka, który niby minęło tylko 5 lat, a chyba dojrzałem, tak mi się wydaje. Już wtedy wydawało mi się, że jestem dojrzały, a jak teraz patrzę i pamiętam, co miałem w głowie, to chyba nie. I być może za 5 lat znowu tak pomyślę, że jednak ten 32-latek to jeszcze nie był tak dojrzały, jak powinien być. Nie wiem, nie mam pojęcia. Niebywałe. Ostatnio jak obejrzałem to zdjęcie, bo byliśmy na tym USG, które już więcej pokazało, jak zobaczyłem tutaj główkę, jak zobaczyłem oczka, jak zobaczyłem rączki, nóżki, to tak naprawdę dopiero teraz do mnie tak dotarło na 100%. No tak, i to się dzieje. Taki jest plan. Chciałbym, żeby wyjaśnić wam, jak to będzie przekazane. Przynajmniej w mojej wyobraźni. Zawsze jak za każdym razem, jak komuś mówiłem, to w wyobraźni sobie to wyobrażałem i póki co to się spełnia, ale jestem nastawiony na jakiś fuck up, że Że może nie pójść po mojej myśli, a więc w głowie, tak żeby też dziadków jakby nie męczyć, mam tak. Pytałem Charlie, czy chce z nami zrobić zdjęcie. Charlie powiedziała, że tak. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle a propos tenisa, Charlie powiedziała, że będzie siostrzyczkę, jeśli to siostrzyczka, to będzie uczyła ją grać w tenisa. Dobra, do brzegu. A więc wezmę dziadków, powiem, że chcę zrobić sobie z nimi zdjęcie. No i jak ustawimy się do zdjęcia, ja, dziadek, babcia, może wujek Bartek, jeśli będzie w domu, to powiem im, żeby zamknęli oczy, że dam coś im do ręki, no i żeby za chwilę otworzyli i robimy sobie fotę. W mojej wyobraźni wygląda to tak, że zamkną oczy, dobra, na 3-4 otwieramy i jak będą mieli zamknięte oczy, to wsadzę im w ręce te dwa zdjęcia USG. No jeśli będzie Bartek, no to Bartek będzie musiał po prostu popatrzeć obok, bo nie mam trzeciego. Chyba że oddzielnie zrobię, zobaczymy, jak to będzie. Dwa zdjęcia, dziadkowie otwierają oczy. No i nie wiem, wszystko może się wydarzyć. Mogą powiedzieć, że nie mam okularów i nie widzę. Mogą powiedzieć, może dziadek powiedzieć, a o co chodzi i może mogą nie szczaić, może się ucieszyć. Znaczy ogólnie jak się dowiedzą, to się na pewno ucieszą, ale no ale nie wiem. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. W każdym razie taki jest plan i później jedziemy do Nikoli i ten krąg jest zamknięty. I z chwilą, żebyście wiedzieli mniej więcej, jaki jest czas, z chwilą, jak powiem to dla Nikoli, to będziemy mieli ogólnie między sobą od siebie zgodę, że możemy publikować tą informację wam.
Rosła czereśnia olbrzymia, może miała ze 30 lat. Wielka, że tylko dla szpaków, bo nie można było dostać.
Czyli była czereśnia i po prostu więcej problemów robiła niż korzyści?
Więcej problemów, tak, była wiosna, przyszła szpaków tysiące, nic nie, niczego się nie bali. Teraz
Co pokażesz?
No bo dziadek musi tutaj usprawiedliwić, dlaczego mamy, że tu nie jest syf wcale, tylko tu jest operacyjna akcja.
Także zobacz, jaki to pień, wiesz, częściowo, wiesz, już poobcinany, o to jest pień, wiesz, o, coś wykopany z ziemi tej czereśni.
Widzę, no tak. Czyli tu była taka wielka czereśnia, no i została zrąbana, bo po pierwsze szpaki, tak?
Ścięta.
Po pierwsze szpaki, po drugie nie miał kto zrywać, bo była za wysoka.
Oj, to męczarnia. Zobacz, sprzęt odstraszający. Łukaszek, drzewo to będzie, wiesz, na wędzenie wędlinki, o to luks, pierwsza klasa, takiego drzewa, wiesz, najlepszy
No? O! Dobrze, dobrze. Niedługo wędzenie przy nas.
Z tego można stolnicę zrobić.
masarz. Spożywczy materiał taki.
Dobra. Już babcia gotowa? Czekaj, muszę tu po moją asystentkę muszę.
A bodaj ciebie. To moje krzesło. A bodaj was kulka.
Dobra.
Dziadek może siedzieć nawet.
Ale nie, nie, bo my tu będziemy stać. O.
Nawet się nie przyśniło.
Ale wiatr wieje.
Panienko, co to za tajemnica?
No czekaj, zaraz powiem o tajemnicy. Najpierw...
Nie możesz? Może.
Jedziecie i nie mówicie.
Nie, my jedziemy akurat w sprawie urzędowej, a...
A nie, jak
Ustawcie się do zdjęcia. Zamknijcie oczy na chwilę, tylko nie otwierajcie. Ty też.
Tak, na chwilę.
Tylko nie otwierajcie, dobra? Dziadek i babcia wystawią rękę. Dobra. I nie otwierajcie, jak dostaniecie. Dobra. 3, 4. Możecie otworzyć.
W ciąży chyba.
Jezus Maria! Jezus Maria! Gratulacje! Boże kochany! O matuchno boska!
Charlie miała siostrzyczkę czy braciszka, tak?
O ludzie kochani!
To jest...
Dobra.
To nasza tajemnica.
O ludzie kochani! Naprawdę?
No zobaczcie, że się popłakali się.
Jezu!
No fajnie, cieszę się.
Zaraz tu złożymy te twoje łóżko, pamiętasz?
A Charlie się cieszy, to? Nie, to gratuluję, będziesz miała braciszka.
Na dworze będziemy. O
Albo siostrzyczkę, nie wiadomo.
Ale siostrzyczka, nie wiem.
Charlie się cieszy, prawda? Jest zadowolona bardzo z tego.
Boże, nawet się nie przyśnił. A mówią coś o Angelice, że ukrywa, że ukrywa, a to jednak ukrywa.
Oni mówią, wiesz, parę lat mówią, no.
A, to będziesz miała fajnie.
Czyli spodziewałaś się, czy nie teraz? Nic?
Nie, nawet nie.
A wy coś przeczuwaliście, czy nie?
Nie,
Ja nie.
Dziadek?
absolutnie.
No ja tak, wiesz, troszeczkę. Mi się śniłeś coś bardzo, tylko nie wiem go skojarzyć co.
O ja.
No, coś takiego, no.
Wiesz, to ty będziesz miała rodzeństwo.
Fiona, udało się.
No.
Ludź.
O!
Ależ to szybko załatwiłeś.
Fiona.
To media wszystko.
Fiona.
Ja wiem, czy tak szybko?
No właśnie nie szybko.
No tylko najświętsze.
Proszę.
I on przyjedzie, ja mówię, a nie jedź, a on przyjedzie.
Ładny, ładny z buzi.
Ale cudownie.
To który miesiąc założyli?
Ciebie chciał podobny. Charlie się pokojem podzielić z braciszkiem czy z siostryczką.
Aby szczęść, Boże, czy wy szalone, ukrywaliście jednak.
No troszeczkę tak, troszeczkę jest brzuszek już.
Widać, widać, to tak ukrywaliście.
A no, tak. No, w obcisłym, tak. W Bombaju zadziałałeś, tak?
Tak. <laughs>
Cud świata. No ciekawe.
A co wolimy, siostrzyczkę czy braciszka? Obojętne, prawda? Chciałem pogadać z moją siostrą, zobaczcie najpierw, jak się opaliła.
To nie jest śmieszne.
Mogę ci coś powiedzieć?
No. Nie. Prawda?
Cieszysz się?
Bardzo.
A wiesz, dlaczego zależało mi, żebyśmy tu usiedli?
Czemu?
Bo tak samo ci powiedziałem o Charlie. No może nie na tej huśtawce, w sensie dokładnie tej, ale na huśtawce i w tym miejscu dokładnie.
A, pamiętam!
<laughs>
Gratulacje!
Musiałam trzymać tajemnicę aż od Nicei. A wiesz, ile to mnie kosztowało? Wiesz, że zawsze
Ty słyniesz z tego, że babcia Edytka właśnie.
Ale wytrzymałam.
Ale już jak tylko tak na ucho mi coś mówiłeś, już tak sobie przypomniałam, co było kiedyś.
Jak?
I już tak pamiętałam.
A pamiętałaś tak tą sytuację?
Tak,
<laughs>
Pamiętałaś to?
pamiętałam i tak już się domyślałam, że jak tak na łóżko mi
A jak powiedziałeś? A jak powiedziałeś?
No tak jak wtedy, na ucho.
mówiłeś.
Ale co powiedziałeś?
Że Angelika jest w ciąży. <laughs> Cześć, Koko! We did it!